Teledziennik, Janusz Wojcieszek, witam Państwa. Oto skrót dzisiejszych informacji. Radomska Spółdzielnia Mieszkaniowa obchodziła dzisiaj jubileusz 50-lecia. Wojewódzki Zakład Weterynarii krytykuje funkcjonowanie schroniska dla bezdomnych zwierząt. Radomska Spółdzielnia Mieszkaniowa imienia Józefa Grzecznarowskiego obchodziła dzisiaj jubileusz 50-lecia. Honorowymi gośćmi były Halina Szpilman-Grzecznarowska oraz Danuta Skrzypczyk-Grzecznarowska, córki patrona spółdzielni.
Jako oficjalną datę utworzenia Radomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej przyjmuje się 29 stycznia 1946 roku. Inicjatorem jej założenia był Józef Grzecznarowski, znany społecznik, działacz przedwojennej PPS. Był też pierwszym prezesem Rady Nadzorczej, później prezesem zarządu spółdzielni.
Chcę powiedzieć, że w tamtych latach było to przedsięwzięcie prekursorskie, bowiem po wyburzeniu starych domów na ogół przedwojennych, na ogół parterowych, wyrosły 11-piętrowe punktowce. Trzeba było być wtedy odważnym i przebojowym człowiekiem z dużym autorytetem, żeby te inwestycje w tamtych latach realizować.
Na jubileuszowe uroczystości przybyły córki Józefa Grzecznarowskiego, Halina Szpilman-Grzecznarowska oraz Danuta Skrzypczyk-Grzecznarowska, które dokonały jako pierwsze wpisów do księgi pamiątkowej wyłożonej w nowej siedzibie spółdzielni przy ulicy Zbrowskiego. Poświęcenia lokalu, do którego spółdzielnia przeniesie się w trzecim kwartale tego roku, dokonali księża z parafii Chrystusa Króla. W szkole podstawowej nr 24 odbyła się oficjalna część obchodów 50-lecia RSM. Minutą ciszy uczczono pamięć patrona spółdzielni. Na ręce córek przekazano wiązanki kwiatów. Nieco zaskoczone i wzruszone panie podkreślały, że gdyby ojciec żył, byłby dumny ze skali dzieła, które stworzył. Zasłużonym działaczom i pracownikom spółdzielni wręczono odznaczenia państwowe, medale i odznaczenia spółdzielcze. Zarząd spółdzielni uhonorował z kolei instytucje, które przyczyniły się do jej dobrej kondycji, co podkreśliła minister budownictwa Barbara Blida w piśmie odczytanym przez wojewodę Zbigniewa Kuźmiuka.
Schronisko dla bezdomnych zwierząt nie prowadzi akcji systematycznego wyłapywania psów, co nie jest zgodne z rozporządzeniem wojewody w sprawie zagrożenia wścieklizną, twierdzi lekarz Janusz Kowalczewski z Wojewódzkiego Zakładu Weterynarii. Pracownicy schroniska odpowiadają, że mają zbyt wiele zadań, aby prowadzić systematyczną akcję.
Mimo ogrodzenia na posesję państwa Włodek przedostało się kilka bezpańskich psów, które zagryzły psa właścicieli. Jak twierdzą mieszkańcy ulicy, nie jest to pierwszy przypadek.
Zadzwoniłam ze względu na to, że mam troje małych dzieci. Ja się boję, no bo wie pani, no dzieci wychodzą na podwórko, ja nie zawsze jestem w domu, bo tutaj akurat niedaleko pracuję i trzeba jakoś tą sprawę, mi się wydaje, załatwić.
Właścicielka posesji telefonowała do schroniska dla bezdomnych zwierząt. Mimo usilnych próśb żaden z pracowników nie pojawił się. W schronisku poinformowano, że w dni wolne od pracy instytucja ta nie dysponuje samochodem, którym można byłoby przewieźć martwego psa. Samochód jest własnością Urzędu Miejskiego, a schronisko może z niego korzystać tylko wtedy, kiedy czynny jest urząd. Do Wojewódzkiego Zakładu Weterynarii napływają skargi od mieszkańców Radomia dotyczące braku podejmowania odpowiednich działań, które zmierzałyby do likwidacji problemu wałęsających się psów.
Stwierdziliśmy, że w dalszym ciągu nie są wyłapywane w sposób zorganizowany, jakiś taki konkretny, zwierzęta porzucone, wałęsające się, bezpańskie, bezdomne, nad którymi nikt nie ma żadnej kontroli, a jest ich w Radomiu bardzo dużo.
Kierownik schroniska twierdzi, że jego pracownicy przywożą do schroniska po kilkanaście psów dziennie. Twierdzi także, że z powodu nadmiaru obowiązków nie są w stanie odpowiedzieć na każdą interwencję.
Za 7 miliardów starych złotych firma Rolimpex chce kupić młyn i magazyny radomskich zakładów zbożowo-młynarskich.
Okres składania ofert na zakup młyna skończył się w tym tygodniu. Jak powiedział wojewoda radomski, Rolimpex był jedyną firmą, która przystąpiła do konkursu.
Rolimpex oprócz ceny, którą zaproponował za te nieruchomości, które wymieniłem, również złożył propozycję przejęcia całości załogi tego przedsiębiorstwa. To niejako czyni tę ofertę Rolimpexu po prostu całościową.
Po sprzedaży młyna pozostała część zakładu zostanie postawiona w stan likwidacji. Niewykluczone, że firma giełdowa Rolimpex przejmie również część akcji Centrali Nasiennej S.A.
Opady deszczu, jakie wystąpiły ubiegłej nocy, tylko w niewielkim stopniu zwiększyły wilgotność poszycia leśnego. W województwie radomskim istnieje nadal duże zagrożenie pożarowe.
Wczoraj byliśmy świadkami walki z żywiołem w Puszczy Kozienickiej. Ogień zauważony został około południa w kompleksie leśnym przyległym do składowisk pyłów dymnicowych elektrowni Kozienice. Interweniowały trzy jednostki Państwowej Straży Pożarnej. Po ponad dwugodzinnej akcji pożar został ugaszony. Zniszczeniu uległy drzewa i poszycie leśne na powierzchni około 3 hektarów. Przyczyny zapruszenia ognia nie są znane.
Rada Miejska przyznała tytuł honorowego obywatela miasta Radomia biskupowi Edwardowi Materskiemu. Z takim wnioskiem wystąpił Radomski Klub Inteligencji Katolickiej. Wniosek poparło 40 radnych, jedna osoba była przeciw, a dwie wstrzymały się od głosu. W budynku Wyższej Szkoły Inżynierskiej odbył się dzisiaj finał Wojewódzkiej Olimpiady Wiedzy Ekologicznej. Olimpiadę zorganizowano w Radomiu po raz 11. W olimpiadzie wzięło udział ponad 100 uczniów szkół ponadpodstawowych województwa radomskiego.
Po raz kolejny okazało się, że ekologia jest nauką bardzo złożoną, bo było bardzo dużo pytań z zakresu biologii, z zakresu przyrody, a sporo również pytań takich typowo technicznych. Było jedno z pytań bardzo na czasie, aktualne, mianowicie dotyczyło ono tego gąbczastego zapalenia mózgu u krów. No, niektórzy się dziwili, że to też ekologia.
Mimo że niektóre pytania zaskoczyły uczestników olimpiady, to jednak wszyscy zgodnie uważają, że nie były one trudne.
Pytania były raczej z zakresu, można powiedzieć, że programu klasy trzeciej, właśnie liceum naszego. Mieliśmy dużo pytań właśnie z geografii, aktualnych pytań z biologii. Także pytania, jak ktoś się uczy, to nie powinny mu sprawiać trudności.
Organizatorami olimpiady były Wojewódzka Komisja Olimpiad Wiedzy Ekologicznej i Centrum Edukacji Ekologicznej w Radomiu. Z Anną Ramzą, która obchodzi jubileusz 30 lat spędzonych na scenie, rozmawia Jerzy Wlazło w Dzienniku Radomskim. Anna Ramza najlepiej wspomina rolę Klary w Zemście Fredry. W Super Relaksie Echa Dnia z Danutą Grabowską, wiceministrem Edukacji Narodowej, rozmawia Wiesława Sadowska. Danuta Grabowska zapytana, czy obecny rząd, choć jest lewicowy, opowie się za zniesieniem ulg podatkowych dla rodziców, twierdzi, że nie ma w tej sprawie jasnego stanowiska. Według niej byłoby niedobrze, gdyby zdolna młodzież musiała z powodów finansowych rezygnować ze studiów, ale jednocześnie jest źle, gdy podatnicy fundują naukę osobom zamożnym. Od 30 kwietnia do 5 maja policja w całym kraju będzie prowadziła wzmożone kontrole na drogach. Specjalne działania prewencyjne zapowiedzieli również policjanci radomskiej drogówki, informuje Życie Radomskie. W Słowie Ludu czytamy, że konwent świętego Kazimierza zapowiada skierowanie do sądu pozwu przeciwko dziennikowi radomskiemu. Przed tygodniem w gazecie ukazał się felieton, którego autor obwinił konwent za ujawniony niedawno w radomskiej prasie przypadek kazirodztwa. Według felietonisty wyrodny ojciec zachował się jak prawdziwy katolik, bo wziął całkowicie w swoje ręce wychowanie seksualne własnej córki. Redaktor naczelny dziennika nie chciał komentować incydentu. Jak spędzić długi weekend? Na to pytanie próbuje odpowiedzieć Gazeta w Radomiu. W większości domów wczasowych i pensjonatów wolne miejsca rezerwowano już w kwietniu.
Na zakończenie teledziennika przypominamy skrót dzisiejszych informacji. Radomska Spółdzielnia Mieszkaniowa obchodziła dzisiaj jubileusz 50-lecia. Wojewódzki Zakład Weterynarii krytykuje funkcjonowanie schroniska dla bezdomnych zwierząt. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.